Zajmujemy się obsługą księgową i kadrową firm. Naszą grupą docelową to są firmy małego i średniego kalibru i działamy głównie w branży IT, e-commerce, jak również wśród firm produkcyjnych. Przede wszystkim zespół to nie są moi pracownicy, tylko są moi współpracownicy. To są naprawdę profesjonaliści, ludzie, którzy mentalnie zrozumieli moją dewizę, że jedyną rzeczą stałą w tym świecie to jest zmiana. 10 naszych największych klientów zatrudnia ponad 1500 osób. Obroty naszych klientów największych to jest ponad pół miliarda złotych. Jednym z naszych klientów jest chociażby Intermarche. Naszym klientem jest też firma notowana na amerykańskiej giełdzie papierów wartościowych, która ma swoje oddziały w 60 krajach świata. Wyobrażam sobie rynki biznesowe, w których działają moi klienci za 5 lat i jakie będą ich oczekiwania i potrzeby za 5 lat i do tego dostosowywuję moją bieżącą usługę, żeby za 5 lat mógł spełnić ich oczekiwania. Dlatego nasze plany to są przede wszystkim innowacje i wdrażanie nowych technologii po to, żeby usprawniać potem funkcjonowanie naszych klientów. Bardzo ważnym źródłem pozyskania klientów jest dla mnie BNI. Postanowiłam właściwie od razu po pierwszym spotkaniu, że przystąpię do organizacji. Poczułam power, poczułam siłę, poczułam wzajemne zrozumienie i zrozumiałam, że to jest jeden z kierunków i źródeł, w którym na pewno będzie można skalować swój biznes. Z BNI mamy na chwilę obecną tak naprawdę około 1 200 000 złotych obrotu rocznie. Ilość klientów to jest około 70 firm. To jest prawie 40% wszystkich firm, które obsługujemy. Natomiast tak naprawdę BNI to jest miejscem, w którym też realizuję swoje pasje, miejscem, w którym się uczę. Poznałam bardzo dużo wartościowych ludzi i to są rzeczy tak zwane niepisane, niematerialne, które człowiek wynosi, będąc członkiem BNI.